Widzicie mnie w ogóle? Kurde, bo nie wiem, taki statyw. Widzicie mnie dobrze? Dobra, mam taki statyw, w sensie tutaj taki trzymak na telefon, na klatkę piersiową. Mam nadzieję, że mi telefon nie wypadnie, bo jak tu wypadnie na tą podłogę, to mogę zapomnieć o moim telefonie. No i stoi nasza piękna, czekajcie, o tego, no i stoi nasza piękna oto niebiało-czarna bestia, jak możecie zauważyć. Tutaj na dole jest jeszcze lusterko, które będę musiał zamontować. Tam, ładnie, ładnie wygląda. Kurde, zapomniałem tego plastiku tutaj co jest ten plastik, zapomniałem go wziąć ze sobą. No ale dobra, jest w domu. I tak, i to jest mój skuterek. Weźmiemy sobie kask w razie czego, jakby mielibyśmy już nim jeździć, ale na razie nie będziemy. Na razie zrobimy tak, pójdziemy sobie i zrobimy sobie cykle. Mianowicie pierwszy cykl będzie taki, że odpalimy sobie go na 15 minut, zostawimy, niech sobie pochodzi, potem odpalimy, zostawimy go, niech się ostudzi, no i potem jeszcze odpalimy go na 25 minut i zostawimy. I jak taki cykl będziemy już mieli zrobiony, to wtedy będzie można, kurde, wtedy będzie można go już nim jeździć. Zobaczcie sobie, jaki mamy stan kilometrów. Mamy przejechane 29 669. No dobra, to będziemy liczyć jak coś to od 29 670 będziemy liczyć jak coś. Stan kilometrów. Tutaj nóżka. Wyjeżdżać nim na razie nie chcę, wiecie jak to jest. Tu się nagrywa, nagrywa się. Nie wiem, jak to będzie widać u was w kamerce, bo pierwszy raz takie coś testuję. Taką kamerkę. No tak to się prezentuje. Dobra, czekajcie, dam tak o, zobaczymy jak to będzie widać dla was. Jak coś, to pierwszy raz takie coś testuję. Dajcie mi znać, jak coś widać. No i no być git. Tutaj na takiej miejscówce, jak możecie zauważyć, i docieramy sobie cylinder. Mamy teraz 13:51. No jeszcze zostało nam tak 12-13 minut. No i co, dotrzemy sobie. I potem zostawimy, niech on się schłodzi. Potem odpalimy go jeszcze raz na 25 minut. I potem zaczekamy znowu, aż się schłodzi i wtedy dopiero można jeździć powoli. Ale to zaraz. Ogólnie to jadę teraz zatankować skuterka. Bo wydaje mi się, że my z tatą wlaliśmy trochę oleju tutaj, żeby się dobrze dotarł. Tu mam też olej, bo trzeba będzie dolać. Bo jak przechylam go na bok, to się świeci ta lampka. Nie chcę teraz pokazać, bo to się rozwali. Patrzcie, będę musiał wyregulować, bo patrzcie, co się dzieje, nie? Daję gaz. O, teraz idzie, no co jest, ty? Ty, no ja pierdzielę, jak ja nagrywam, to idzie, dobra. Nie, ale czekaj, może no jeszcze raz te objawy, nie? Zatrzymuję się. Za nami nic nie jedzie, daję gaz. O, widzicie, widzicie? Widzicie, gaśnie, nie? A jak robię coś takiego, To skuter normalnie dostaje powera, nie chcę go gazować strasznie jak się da, idę zatankować, bo wydaje mi się, że to jest przez to. Ale jak robię coś takiego, <laughs> to skuter nagle zaczyna działać, czajcie to? No ale dobra, jedziemy zatankować, zobaczymy. Może to jest wina tego, no raczej to jest wina tego, no ale dobra. No zobaczymy, zatankuję, mam nadzieję, że to rozwiąże problemy. Mam taką nadzieję. Dobra. A więc wiedzieliście, co było. Udało mi się teraz wyregulować skuterek. Zaraz wam pokażę, że się przejedziemy. Jak możecie zauważyć, trochę dymi. Ale to dobrze, że dymi, bo widać, że jest olej, widać, że się dociera. Nie wiem, czy mnie słyszycie dobrze. W sumie mógłbym wziąć słuchawki i tak zrobię. Sobie słuchawki jako mikrofon, powinniście mnie lepiej słyszeć teraz. I też go zgasiłem, więc też powinniście mnie lepiej słyszeć. No co, skuterek, jak możecie zauważyć, tak się to prezentuje. Czekajcie, muszę te kable, co jest spaghetti tutaj założyć. Dobra. Jak właśnie się prezentuje skuterek. Temperatury są w porządku. Tutaj rura wydechowa, ona jest gorąca, można powiedzieć, ale tutaj jak zajrzymy pod to, nie wiem, czy będziecie widzieć, dokrywam tą osłonę taką, dotykam, no i ona jest letnia, taka no ciepła, ciepła, nie parza, ani nic, jest po prostu ciepła. To jestem ciekawy, jak wy widzicie te nagrywki, no dobra, nieważne. Co, no na pewno będę musiał <laughs> skuter umyć, bo nie wiem, czy tu będziecie widzieć, ale on jest cały uwalony, tak samo jak i tutaj, o. No tutaj mi olej się wylał ogólnie, to też nie fajnie. O, tutaj z przodu możecie zauważyć, jaki on jest cały ufajtany. O, może tak będzie lepiej widać. No będę musiał go umyć na pewno. Chodzi, jeździ. Jedyne, co mnie niepokoi, tylko na razie co zauważyłem. O, patrzcie, kurde, ale lipa by była tą zaślepkę, bo skuter musiałem wyregulować i też wyregulowałem. Będę musiał jeszcze troszkę bardziej go podregulować, ale tak to na razie wygląda. No, jeździ, jeździ, zaraz wam pokażę. Jedyne, co też zauważyłem, to że jest taki dziwny dźwięk. Tutaj macie nagranie. I ten dźwięk jest po prostu dziwny, bardzo dziwny, jest takie c, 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 c. No mam z tym dźwiękiem bardzo złe wspomnienia, ze względu na to, że taki sam dźwięk miałem przy tym, jak mi właśnie wybuchł ten tłok i tak dalej. I cały silnik wziął ze sobą ten tłok, więc no. Dolałem trochę oleju, bo też już brakowało. Dolałem też trochę oleju do paliwa. No i co, przejedźmy się może i wam pokażę. I to by była część 2. Czy będzie część 3? Raczej tak, bo ten dźwięk trzeba będzie zdiagnozować, co to jest. No w sumie zobaczmy, czy ten dźwięk dalej występuje. Zobaczmy, czy ten dźwięk dalej jest z nami. Bo ja wam, że już tego dźwięku nie słyszę. Sprawdźmy z tej strony.
Nie wiem, co to mogło być, ale już tego dźwięku nie ma, dobra. <laughs> Fajnie, fajnie, nie wiem, czemu to tak jest, nie powinniście się cieszyć, że tu nagle właśnie nie ma tego dźwięku. Ale dobra, przejadę się tutaj rundę na terenie zamkniętym. <laughs> Ale przejadę się rundkę i wam pokażę, jak to słychać. Pierwszy raz to nagrywam, ale możecie zauważyć już na pewno, co jest to, że jak daję gaz teraz, to skuter idzie bardzo ładnie, bardzo pięknie. Oczywiście docieram go jadąc tylko 25 na godzinę, 30 maksymalnie. Nie wiem, kurde, jak to u was widać na kamerce. Ale możecie zauważyć, czekajcie, o, teraz będę widział, jak co u was widać. Nic za nami nie jedzie. Dobra, patrzcie, daję gaz leciutko. I skuter jedzie. Jedziemy sobie też teraz 25-30 na godzinę będę sobie teraz jechał. Nie szybciej, nie mniej. Jestem też tutaj na terenie takim jakby, kurde, nie zamkniętym, tylko na takim właśnie robotniczym, jak możecie zauważyć, tu jakaś budowa, tam jest coś. No i tutaj nie będę nikomu przeszkadzał, jeżdżąc te moje 25-30 km na godzinę. Odcinek, postaram się zobaczyć, jak to właśnie wygląda. O, teraz powinno być lepiej, bo jest strasznie miał. Postaram się zobaczyć, jak to właśnie wygląda. No i jak będzie wyglądało git lub coś takiego, to po prostu będą takie o vlogi właśnie z jazdy. To jest tak amatorsko zrobione, no ale lepsze to niż kurde nagrywanie ręką lub coś takiego, bo mam dwie ręce wolne, jak możecie zauważyć, tu jedna, tu druga i mogę sobie jeździć na spokojnie. Też możecie zauważyć, widzicie, teraz hamuję i gaz jest też bardzo dobry. O, widzicie, jedzie, ciągnie. No więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dziękuję oczywiście jak zawsze za oglądanie, jak zawsze zachęcam was do wbicia na kanał Kamil Maurycy. Jak zawsze zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia, elo!